Siema, ja jestem Artura, a to jest reklama serwa TeamCraft e, dwadzieścia cztery kropka p l. To jest takie forum, nie wiem, jak ten serwer dokładnie się nazywa. To jest ogólnie chmura serwerów. E, mamy serwer Creative, Skyblock, cztery for Fun, e, Watercraft, e, Survival i tyle. pięć serwerów. A jak mówię, to jest spawn, chmura, czyli cała. Się tepniemy teraz, dajmy na to na survival. Tam już co nieco miałem, znaczy kolega mi dał, nie gram tu długo. Eee, miłe dla mnie będą wyświetlenia. Ogólnie ten, ta reklama jest na konkurs, także wyświetlenia tu głównie się liczą z tego, co widziałem. Takie mam rzeczy diaksowe. Od kolegi, żeby nie było, żeby admini się nie czepiali. Aha. Spoko, tu mamy jakąś świniarnię. Szkoda, że te świnie się jeszcze nie palą, by było pieczone, ale to widzę. Gościu chyba z zapaleniem ma, czy one same, nie wiem. Eee, no, także tak. Eee, myślę, że nagram z tego serwera odcinek jakiś, jak będę miał swoją gildię. Myślałem o tym. O, tu mamy Enchant Table. Eee, serwer spoko, nawet taki serwer widzę. Survival są. Na inne jeszcze nie wchodziłem. Na Creative chwilę byłem, ale tak zobaczyć tylko, o co tam chodzi. Eee, dość fajny, fajny. Tu mamy jakiś sklep z tego, co widzę. O, ale drogie. A jeszcze tyle kasy nie mam. Aha, to co dropi ze stone'a. Eee, nie wiem, czy czegoś tu nie brakuje, ale dobra. Warki, aha, spoko, tu są warpy. No, idziemy teraz jeszcze do ostatniej tej komnaty, jak można to nazwać. No. Tu jest gildia. Ale trzeba do gildii mieć tak: dwadzieścia szmaragdów, dwadzieścia diamentów, yy, dwadzieścia żelaza, dwadzieścia złota, dwadzieścia pereł i dwadzieścia skrzyń. Nie wiem, po co te skrzynie, to przecież łatwo zdobyć. Yy, możecie to zmienić, jak chcecie. Yy, no tutaj Różne rzeczy o tym, o gildiach i w ogóle tam pewnie są. E, dobra, to by było na tyle z tego, z tej krótkiej reklamy. Na razie, cześć.